Witajcie w Zielonym Świecie. Wszystko o roślinach tutaj znajdziecie. Ja nazywam się Agnieszka i witam serdecznie na moim kanale poświęconym uprawie roślin doniczkowych, storczyków oraz ogrodowych, czyli wszystko o roślinach. A bohaterem dzisiejszego mojego filmu będzie oto ten właśnie pan, czyli aloes. Podpowiem Wam, w jaki sposób uprawiać aloes. Jeżeli jesteście zainteresowani właściwościami zdrowotnymi aloesu, jak go stosować, co z nim robić, na jakie przypadłości kapitalnie działa, to odsyłam Cię na mój inny kanał, na kanał Rytmy Natury, Dietetyka Uroda. Tam w jednym z moich filmów podpowiadam, jakie cudowne właściwości posiada aloes i właśnie jak go stosować. Ten film znajdziesz tutaj na górze w przypiętej karcie. Także jeżeli interesuje Cię ten temat, to koniecznie obejrzyj ten film. A jeżeli w ogóle interesują Was tematy związane z dietetyką, zdrowym odżywianiem, zdrowiem, naturalną pielęgnacją urody, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji tego mojego drugiego kanału. Ale przechodzę do rzeczy, otóż do uprawy aloesu. I tutaj ten właśnie pan jest bohaterem tego filmu. To jest dosyć duży egzemplarz i naprawdę dosyć ciężki. Już jest bardzo dorodny, przepiękny. No i ja go oczywiście używam również w celach leczniczych, do konsumpcji, do naturalnej pielęgnacji urody. No i jak zająć się pielęgnacją tego pięknego, naprawdę pięknego, bo nie dość, że jest zdrowotny, to również jest to cudowna roślina, jak tutaj widać. Ale zanim przejdę do konkretów, no to muszę troszeczkę pomarudzić, ponudzić o takich bardzo ważnych aspektach, a mianowicie aloesów jest prawie 300 gatunków. W domach uprawiamy niewiele, a najczęstsze z nich to jest właśnie aloes zwyczajny, inaczej zwany lekarskim, po łacinie aloe vera, czyli akurat ten jest przedstawicielem tego gatunku, to jest aloes zwyczajny, ale w uprawie domowej również spotykamy aloes drzewkowaty, czyli aloe arborescens. I ten aloes drzewkowaty tworzy łodygę i takich łodyg może mieć wiele, więc powstaje taki bardzo ładny kształt drzewka. Aloes zwyczajny odróżnia się tym od aloesu drzewkowatego, że tworzy rozetę liści, tak jak tutaj w tym przypadku, natomiast drzewkowaty właśnie łodygę. Aloesy są to sukulenty liściowe, są to rośliny suchych i piaszczystych, pustynnych terenów i najważniejsze w tym wszystkim jest ich podlewanie. Oprócz tego aloesu zwyczajnego czy drzewkowatego w uprawie domowej, chociaż bardzo, bardzo rzadko, spotyka się taki aloes jak aloes uzbrojony, aloes ościsty czy aloes Bakera między innymi, bo tych odmian jest więcej. I różne hybrydy, różne mieszańce. Ale to nie ma większego znaczenia, ponieważ wszystkie aloesy uprawiamy identycznie. I jak już wspomniałam, są to rośliny z suchych, pustynnych terenów, więc wiadomo, co tutaj jest najważniejsze, a mianowicie nie przesadzanie z podlewaniem. Aloes posiada taką powłokę na liściach, która zabezpiecza przed nadmiernym parowaniem wilgoci z liści. Jego liście są twarde i mięsiste, więc bardzo podatne na gnicie. I dlatego najważniejszym aspektem w uprawie aloesów jest ich odpowiednie podlewanie i podłoże. Podłoże do aloesu musi być lekkie, przewiewne. Warto również dodać do tego podłoża trochę piasku. To nieco rozluźni podłoże i korzenie aloesu będą miały zagwarantowaną lepszą penetrację powietrza wewnątrz korzeni i nie będzie on tak podatny na gnicie. Równie ważne zastosowanie jest drenażu w doniczce. Może to być na przykład potłuczona, stara, gliniana doniczka, ale równie dobrze sprawdzi się keramzyt czy zwykłe kamyczki. Ja osobiście preferuję keramzyt, bo jest łatwo dostępny i bardzo dobrze sprawdza się w roli drenażu. No i jeżeli już mamy drenaż, mamy odpowiednie podłoże, no to czas na podlewanie. I kiedy takiego aloesa podlewać? A mianowicie jak podłoże zupełnie wyschnie. Ja zawsze dotykam wierzchnią warstwę podłoża i sprawdzam, czy jest wilgotna. Czasem nawet wsadzam głębiej palca i sprawdzam, czy ta taka centymetrowa warstwa, o, już się tutaj ubrudziłam, jest sucha. I jeżeli jest sucha, to go wówczas podlewam. Absolutnie nie podlewam aloesa, który ma wilgotne podłoże. To jest taka moja zasada w pielęgnacji aloesów i ona mi się sprawdza w 100%.
Nigdy jeszcze mi żaden aloes nie padł. Naprawdę, może nie wierzycie, ale tak właśnie jest. Z tego względu, że nie przesadzam z podlewaniem. I to jest bardzo istotne. Taki aloes, który ma takie grube, mięsiste liście, on ma tutaj odłożoną wodę, odłożone płyny, ten leczniczy sok z aloesu, które w razie właśnie suszy potencjalnej gwarantują to, że aloes tą wilgoć posiada i nie potrzebuje jej w nadmiarze. Dodatkowo ta ochronna powłoka na liściach zabezpiecza jeszcze przed nadmiernym parowaniem, więc on jest świetnie przystosowany do życia w pustynnych i suchych terenach i nadmierne podlewanie tylko może mu zaszkodzić. Zdecydowanie lepiej zniesie suszę niż przelanie. No ale to dotyczy większości roślin, to jest zasada taka uniwersalna i być może się powtarzam, ale bywa tak, że dochodzą nowi obserwatorzy, dochodzą nowi subskrybenci i może obejrzą jeden z moich filmów i chcę właśnie, żebyście zwrócili uwagę na tą jedną podstawową zasadę w uprawie wszystkich roślin, storczyków, takich właśnie sukulentowatych w doniczkach, bo nie mówię o uprawie w gruncie, to jest zupełnie inna sprawa, o tej zasadzie, że każda roślina lepiej zniesie jakieś okresowe przesuszenie, oczywiście nie całkowite, niż przelanie. To jest podstawowa zasada. Jeżeli sobie weźmiecie do siebie tę zasadę, to naprawdę uprawa wszelkiej maści roślin będzie już dla Was pestką, bo już będziecie tylko dostosowywać tą odpowiednią ilość i częstotliwość podlewania do danego rodzaju rośliny. A sukulenty nie znoszą przelania. Dlatego ważne jest, żeby również nie miały zbyt wielkich doniczek, bo jeżeli dacie im zbyt wielkie doniczki, no to wiadomo, w większej doniczce jest większa ilość podłoża, to podłoże bardziej nasiąka, no i ta woda paruje dłużej. Objętościowo większe podłoże, fizycznie to tak właśnie wygląda. Więc im mniejsza doniczka, tym to parowanie jest szybsze, tym ta wilgoć tak bardzo nie zaszkodzi naszej roślinie. Oczywiście nie może to być zbyt mała doniczka, bo musi być dostosowana do systemu korzeniowego. Takiego dorosłego aloesa warto przesadzać co najmniej co 2 lata. W doniczkę o rozmiar czy 2 rozmiary większą, w zależności od tego, jak wygląda ten system korzeniowy. No, to zobaczymy wówczas, jak tą roślinę wyjmiemy z doniczki. Ja średnio przesadzam właśnie tak co 2 lata starsze rośliny, bo młodsze rosną znacznie szybciej No i wówczas co roku warto takiego młodszego aloesa przesadzić. Ten mój aloes ma tak 3-4 lata, więc jest dosyć już taką starszą roślinką. Zresztą jest bardzo duży, jest ogromny. Ja już nawet nie mam na niego miejsca. No ale on jest tak przepiękny, że chciałam sobie go ustawić w takiej bardzo eksponowanej miejscówce w salonie, ale do tego on jest taki rozłożysty, bo on tą średnicę to ma prawie metr tych liści, więc trudno znaleźć takie miejsce, żebym ja sobie o takiej rozpiętości liści tego aloesa postawiła, żeby go nikt tutaj nie trącał. A on ma te liście mięsiste, więc bardzo łatwo o uszkodzenie. I należy mu znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie nikt go nie będzie potrącał, no bo wówczas aloes nie będzie ładnie rósł. Tutaj są takie liście starszawe. O, jak widać, te najstarsze i one żółkną, ale to jest zupełnie naturalne. Te najstarsze liście mogą powoli zamierać. Ale jeżeli stosujecie aloes do celów leczniczych, to warto wiedzieć, że do tych celów nadają się liście takie 3-4-letnie, nie młodsze, bo te młodsze nie mają takich właściwości zdrowotnych. Ale bywa tak, że te właśnie najstarsze listki żółkną i zamierają. Jest to zupełnie naturalne. Dlatego lepiej sobie zawczasu takiego liścia urwać i zamrozić i wykorzystywać do celów leczniczych. No, mi tutaj ten już zaczął tak żółknąć, więc będę musiała go po prostu urwać. Tą końcówkę, bo tutaj jest taka końcówka żółtawa, odciąć, a tą resztę wykorzystam do celów leczniczych. Z tym dzieje mi się podobnie, więc te dwa będę musiała obciąć. Nic się aloesowi nie stanie, z tym, że jeżeli będziecie obcinać liście, pamiętajcie o tym, żeby to robić na sucho, nie jak podłoże jest wilgotne i nie jak jest zimno w domu, no bo wówczas może zaistnieć ryzyko choroby grzybowej. I jeżeli odetniecie takie liście, to warto zasypać ranę cynamonem. To jest taki naturalny preparat antygrzybowy. Cynamon kapitalnie się sprawdza i wystarczy, jest to zupełnie naturalny preparat. Także tyle o podlewaniu, tyle o podłożu, tyle o przesadzaniu, a wspomnę jest jeszcze, że aloesy są to rośliny, które potrafią zakwitać i na przykład taki aloes zwyczajny, ten aloe vera kwitnie pięknie na żółto, a aloes drzewiasty kwitnie na czerwono. Ale żeby zainicjować takie kwitnienie aloesu, to należy go zimą trzymać w niższej temperaturze, takiej około 10 stopni Celsjusza. Ale uwaga, w widnym pomieszczeniu. Także strych, garaż, jakiś Nieogrzewany pokój super się do tego celu nada. Niemniej aloes przeżyje w normalnych domowych warunkach, w pokojowej temperaturze, z tym, że nie zakwitnie. Jeżeli chcemy go pobudzić do kwitnienia, to fundujemy mu takie zimowe wakacje. Oczywiście wówczas też podlewamy znacznie rzadziej, no bo wiadomo, że w niższej temperaturze ta ziemia przesycha wolniej i podlewamy, jak zupełnie ziemia wyschnie na wiór, przestrzegamy tego absolutnie, żeby roślinki nie zabić w tym okresie zimowania i wiosną możemy doczekać się kwiatów. Z tym, że należy pamiętać, że kwiatów nie wyda młoda roślina. To już musi być taka 3-4-letnia roślina, ale warto pokusić się o zimowanie, żeby ujrzeć przepiękne kwiaty aloesu. Jeżeli chodzi natomiast o wymagania świetlne, to aloes, no jak jest rośliną terenów pustynnych, to wiadomo, że nie ma tam zbyt dużo cienia, operuje słońce, więc uwielbia słońce. U mnie praktycznie cały rok stoi na słonecznym parapecie, a jeżeli jest wiosna i lato, no to ja go wynoszę na zewnątrz. Nie w pełni nasłonecznione miejsce, ale takie, gdzie to słońce tak operuje między liściami, czy jest na przykład od zachodu. Ale to dotyczy wystawienia na zewnątrz, bo jeżeli stoi w pomieszczeniu, no to stoi na widnym południowym parapecie i kapitalnie sobie radzi. Ładnie się wybarwia, jest zielony i przepięknie rośnie. I dlatego jeżeli chcecie, żeby aloes Wam zakwitł, to zimowanie musi być przeprowadzone w widnym pomieszczeniu. Dobrze, jeżeli jest to południowe okno, ale równie dobrze może być zachodnie, wschodnie też, no północne nie, bo tam jest zbyt mała ilość tego światła, tym bardziej zimą jest jeszcze mniej tego światła, więc ja preferuję uprawę go na południowym parapecie. Nic złego mu się nie dzieje, nawet w najgorsze upały, tylko na zewnątrz jak go wynoszę, no wiadomo, to jest lipiec, sierpień, to są tak straszne upały, bywają, że ja go tak trochę jednak staram się cieniować i bardzo dobrze mu to robi. Także mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam, jak uprawiać tą przepiękną, bardzo ozdobną i niezwykle pożyteczną roślinę. A jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, no to śmiało zadawajcie je w komentarzach, a ja będę służyć swoją pomocą. Pamiętajcie również, aby zasubskrybować mój kanał i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco ze wszelkimi moimi informacjami, filmami na temat pielęgnacji roślin. Nie zabraknie tu treści o pielęgnacji storczyków wszelkiego rodzaju, nie tylko popularnych falenopsisów i wielu, wielu innych roślin doniczkowych. Serdecznie pozdrawiam i pięknych roślin, pięknego aloesu i być może zakwitnienia. Do kolejnego filmu i pa, pa!